Dzień dobry widzowie, witam was na moim kanale Zadymki Kostasa. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć wam o książce List do króla autorstwa Tonke Dragt. Książka zinspirowana średniowieczem i wciągnęła całą moją rodzinę. Opowiada o przygodach 16-letniego Turiego, który marzy o zostaniu rycerzem. Ostatnią próbą, jaką musi przejść, by nim zostać, jest czuwać w kaplicy. Podczas czuwania słyszy wołanie o ratunek. Musi wybrać, czy wyjść i pomóc, czy zignorować i zostać rycerzem. Wybiera, by wyjść. Otwiera drzwi i w książce nie ma przemocy, ale jest dużo, dużo przyjaźń. Tiuri zaprzyjaźnił się z doświadczonymi rycerzami, ale także ze swoimi rówieśnikami. Zaprzyjaźnił się też z koniem Ardenwenem. Zachęcam bardzo do czytania, ponieważ książka nadaje się dla czytelnika w każdym wieku, więc bardzo zachęcam do sięgnięcia po tą książkę.